Witam, dzisiaj wam pokażę, gdzie są wszystkie holospraye i jak je wziąć. Zapraszam do oglądania. Pierwszy krok, który musicie zrobić, to tutaj macie taki tablecik. Klikacie go i wtedy pisze, że wzięliście zaproszenie.
Pragniesz tylko sławy i bogactwa, legendo? Twoja podróż kończy się tutaj. Jednak szukasz nowych wyzwań?
Zaraz wam pokażę wszystkie lokacje holospray.
Możesz dowieść swojej wartości na arenie.
Zaraz się widzimy. Pierwszy holospray jest na działo orbitalne. Idzie się tutaj na takie coś i tu jest właśnie pierwszy holospray.
Nowy pierścień jest daleko.
Następny holospray jest w osiadle. Poczekajcie, zaraz zobaczę. Dobra, jak się anuluje, usuń. Osiole, gdzieś tutaj jest następny spray, u góry w domku. Tutaj jest. Ostatni z holospray jest na lotniskowiec.
Może pójdziemy tędy.
Jak wejdziecie, trzeba zrobić taki mały parkour po skrzynkach. Znaczy nie wiem, no taki mały. I tutaj, o, znajdujecie ostatni holospray na mapie Olimp. Teraz wam pokażę na mapie tej drugiej, Królewski Kanion. Pierwszy holospray na mapie Królewski Kanion jest tutaj, o, w tym miejscu.
Pierwsza krew. Zaczyna się walka.
Na bunkrze. Bunkier po tej stronie. Tutaj macie pierwszy holospray na Królewskim Kanionie. Drugi holospray na mapie Królewski Kanion jest w klatce i jest na samej górze w tym miejscu.
Ciężka amunicja, tutaj.
I ostatni, trzeci holospray jest na miejsce katastrofy, tutaj mniej więcej na środku.
Ścienia, jesteśmy poza nim.
Właśnie w tym miejscu na skrzynce. Tutaj jak się wchodzi i zbieramy ostatni, pisało 100% odblokowano szyfru. No i to są wszystkie holospraye na tej mapie. Królewski Kanion, o. Zapraszam do moich innych filmików. Dobra, witam. To jednak nie było wszystko i na strzelnicy jeszcze jest do wprowadzenia jakiś szyfr. Sprawdźmy, co to będzie. Jakiś statek chyba przyleci. Ewakuacja. Przyleciał statek. Wsiadamy. Wysiadamy gdzieś, nie wiadomo gdzie. Gdzieś, gdzie nie ma nic. Poza mapą, gdzieś, gdzie woda tylko się pokazuje. Idziemy.
Wielka winda do góry. Jedziemy. Ja musiał to wyciąć.
Skończ to. Poznaliśmy zwycięzcę. A na dole czeka nowy pretendent. Myślisz, że zdołasz mi zaimponować? Legendo.
Wielka arena.
Przekonamy się. Arena czeka.
Myślałem, że coś więcej będzie. Odznaka. Więc to się dostaje za to wszystko. Nara.